Hej. Hej, cześć.
Hej. Hej.
Chciałem powiedzieć, że coś zgubiłaś, ale chyba to znalazłaś.
Y, co?
Bo uśmiech zgubiłaś, jak tam sobie szłaś, szłaś przez pasy, to właśnie taka smutna, a, zamyślona.
<laughs> No. Zamyślona. No.
No i właśnie aż zawróciłem się, mówię, nie no, muszę, muszę, muszę ci powiedzieć, że coś zgubiłaś, ale, ale tutaj już odnalazłaś, więc to jest najważniejsze.
Oh my god. <laughs> Nie, właśnie na trening idę.
Z treningu chyba? A, na trening.
No.
Hejka.
Jestem z Fundacji Pomożemy i pomagam Martynie, która ma skoliozę prawie sześćdziesiąt stopni i kręgosłup aktualnie wygląda.
My już daliśmy wcześniej właśnie.
Dobra, dzięki.
No, hej. No, teraz by tutaj ten, byś by nas zagadała, zagadała i wie, wiesz, jak tutaj zagadują na trening. A gdzie? Gdzieś tam na siłkę?
Nie, wiesz co?
No to tam są.
W tamtą stronę, ale właśnie idę po...
Zapomniałaś ręcznika i stroju.
Nie, po znajomego idę.
A, po znajomego. O kurczę, to ty...
No. A ty ćwiczysz?
No, a jak myślisz?
No myślę, że ćwiczysz.
No, no, ćwiczę, ćwiczę.
A gdzie?
Ja akurat tam, wy...
O, nie wiem co to.
<laughs> Ale ja akurat zapasy ćwiczę, wiesz?
A, to nie siłka.
No, no, ostatnio, no nie, nie, siłka mnie nudzi. Kiedyś trenowałem, tak, kiedyś trenowałem siłkę, ale teraz mnie nudzi.
Siłka cię nudzi.
Znudziła mnie i ten. I no i nie, no lubię, jak coś się dzieje, wiesz. Teraz może bym bardziej bym widział jakby, ale ostatnio sobie ściągałem kalafiory, to tak, takie, wiesz, co to kalafiory, czy nie?
Okej, czaję. A, a. No nie wiem, jakieś takie ochronne pewnie, tak? Na uszy?
Nie, nie, to się robią takie na uszach, takie, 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 bo tam krew napływa, jak się tak szarpiemy, tam krew napływa i sobie trzeba potem igłę wbić i tak ściągać tą krew.
A, o kurczę, no. O matko.
I wiesz, no, no, bo to niewygodne strasznie, no.
O matko. Hardkorowo.
To dosyć niewygodne.
No domyślam się.
No. A ten, a... No, ale właśnie chciałem powiedzieć, że kurczę, to ty jesteś dobra koleżanka, przyjaciółka, jak ty lecisz po znajomego aż tam. Jeszcze rozumiem, jakby pod e, złote byś wyszła, a, a że tam żeś wyszła, to daleko, daleko, daleko.
Nie no, na patelnię aby.
A, na patelnię, to da, zatrzyma, dawaj się zatrzymamy, co?
No.
Jeszcze chwilę zamienimy słowo, bo ja tam kolegę zostawiłem. Nie wiem, czy go teraz znajdę. No widzisz, tutaj tak ci chciałem przypomnieć. No to, co zgubiłaś, no ale, ale nieważne, nieważne, nieważne. No, a jak masz w ogóle na imię?
No.
O, proszę bardzo.
A ty?
No, gdybym ci powiedział, to musiałbym cię porwać. Musiałbym cię tak, tak szybko i tak <laughs> wziąć za siebie.
Dlaczego? Dlaczego? <laughs> Dlaczego tak?
Eee, nie no, a jak myślisz? Ja bym nie powiedział, mi, mi to wyglądałaś na kasie.
No nie wiem, kur... Na kasie?
Na kasie.
A...
O, no to widzisz. Mu, mu, spoko.
Przepraszam cię. Halo? No jestem tu na górze.
Powiedz, że zaraz przyjdziesz, bo jak to kolega, to...
Ej, a powiesz mi, gdzie jest patelnia?
No, tam, zaraz ci powiem.
<laughs> A, no dobra, to już idę.
Za pięć minut jesteś.
No idę, idę. No to pa. No to, no to jak wejdziesz schodami, tak, schody i idź w prawo. Wiesz gdzie?
Powiedz, że zaraz przyjdziesz, ja też już zaraz uciekam.
No tak, tak, twoje prawo, twoje prawo.
No mówię ci, że idziesz schodami i idziesz w prawo. No za, ty, za tojtojami, za tojtojami idziesz w prawo. Tak jakbyś szedł w stronę Pałacu Kultury.
Dawaj, Oliwier, weź się rozłącz.
Nie, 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 nie. No wiesz czy nie wiesz? Halo. Nie. No poczekaj, no ale ja rozmawiam. Halo.
Bo już nie mam czasu.
Ej, no to wiesz gdzie czy nie? No widzę cię, widzę cię, idź w tą stronę. Co patrzysz? Dobra, to no, no. Tak, skręć tutaj w tą dróżkę. No, skręcaj, skręcaj. No i idź prosto. Dobra, to Elko.
O Jezu, ale męczy chyba gitarę. Jak nie, no i tak się mówi, takie przysłowie.
Gitarę? A, no nie wiem, mi się wydaje, że Maciek.
A, Maciek. Nie, nie, nie.
Michał?
Tomek.
Tomek?
Tak.
A to też bym nie powiedziała, że Tomek.
No, no to widzisz, no. Tak to, tak to czasem jest, pozory mogą dmuchać, ale chciałem na imię mieć Maciek kiedyś.
Tak?
E, tak, dokładnie.
No widzisz.
No, no i mm, chyba od niedawna jesteś tutaj, co?
A skąd wiesz?
No bo nie wiesz tutaj, jak się poruszać, nie wiesz, gdzie tutaj kolega.
A, no to tak, no.
No, no. No słuchaj, mm, dobra, nie będę tutaj ci zawracał, bo tutaj kolega już po ciebie przyszedł.
Siema.
To może byśmy ten, mm, się wymienili kontaktem i spotkali któregoś dnia na kawę.
No, może, może.
Czemu nie? To daj, wpiszę numer swój telefonu, bo mi się rozładował, a jak najwyżej ten, to najwyżej i tyle. I wam nie będę przeszkadzał. Kurde. Dobra, bo i tak mam rozładowany, to w sumie e, nieważne.
Dobra.
No dobra, nie będę tutaj wam przeszkadzał. E, no, ale miło, miło było poznać.
No to miło było, miło było poznać.
Wszystkiego dobrego, dobrego treningu e, i tam spompuj się, jak należy.
Wszystkiego dobrego, dzięki. No, a jak?
Pa.
No hejka.
<laughs> Jeśli podobało Ci się to podejście i chciałbyś więcej tego typu materiałów, gdzie podchodzę do dziewczyn na ulicy i zagaduję, to daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał, obejrzyj jedno z tych dwóch wideo, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie, to albo to, i zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo tam przygotowałem pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Cześć!